I tak, wnosimy poprawkę.
Jesteśmy na boisku na osiedlu Jasnym, turniej koszykówki B-Ball Jam, 26 rok pod rząd, chyba 32 turniej, już ciężko mi zliczyć.
Youngblood przyszedł i mówi, że w drużynie Kakadu tylko Skiba jest stary. Ja nie chciałem tego powiedzieć, ale tutaj na prośbę <laughs> Youngbloda ogłoszenia jak najbardziej.
Wszystko dopisało, pogoda dopisała, na razie jest elegancko, 12 drużyn z Polski się zjechało, nasi przyjaciele z Wałbrzycha, Gorzów Wielkopolski, Ziębice, Lubin, Wrocław, także fajna, fajna ekipa, wszystko się dobrze dzieje.
A więc młodość kontra młodość minus Skiba.
Pogoda przede wszystkim to jest tutaj najważniejszym czynnikiem, dopisała dzisiaj, więc i publika dopisuje. Kalifornia w Dzierżoniowie. My się wszyscy znamy już mnóstwo lat, bo tutaj już przyjeżdżają ludzie z rodzinami, my się znamy naprawdę z niektórymi 26 lat.
Ball. Jest, wszystko ustalone, mały gotowy, piłka poszła do góry, gramy!
Więc rywalizacja jest sportowa, ale też jest koleżeńska. Tutaj nie gramy o mistrzostwo wielkie, o jakieś pieniądze, tutaj nie ma nagród tak naprawdę, specjalnie tego nigdy nie robiłem, żeby to nie przyciągało nam ludzi, którzy przyjeżdżają po nagrody. Tutaj się nie przyjeżdża po nagrody, tutaj się przyjeżdża pograć, porozmawiać.
Meczu wyjście z grupy.
To jest taki klimat bardziej święto osiedla, święto połączone, sport połączony z tym, że jest społeczność, młodzież, ale i starsi aktywnie spędzili czas, po prostu.
A, ładnie za plecami. Mocno tam wróg boiska, łobuz nie opanował piłki. O, żeż ty! O, żeż ty! Co chciał zrobić?
W tym roku mamy 3 drużyny z Dzierżoniowa młodzieży.
Cały czas.
My jako starzy też czwarta drużyna z Dzierżoniowa.
Jeszcze jedna zrzutka na wejście pod kosz.
Trzymamy jeszcze troszeczkę, że tak powiem, fason, żeby pokazać, że jeszcze starsi potrafią grać, ale rzeczywiście jest dzisiaj dużo młodych i to cieszy, bo im więcej lokalnych drużyn jest tak naprawdę, to tym większy to ma sens dla Dzierżoniowa, no bo to jednak ma być impreza dla Dzierżoniowa, która ma iść w świat, pokazać, że Dzierżoniów jest koszykarską stolicą koszykówki.
Lockhart tracą piłkę. Youngblood do góry, nie udał się ten alley-oop i cały czas stoimy na 2-0 dla Kakadu, białe koszulki. Pietrucha, strzał sprzed twarzy, nie ma i nie ma, utrzymają się przeciwnicy Kakadu.
My mamy świadomość, że czasami troszeczkę przeszkadzamy mieszkańcom, ale z drugiej strony zrozumcie nas, kochani ludzie, to jest raz do roku, tak?
Wejście.
Ta młodzież tutaj przychodzi grać, przyjeżdżają ludzie z całej Polski, my tutaj nie robimy nic złego.
Siła w aut, Kakadu na piłce, Skiba.
Czasami czuję się jak Jurek Owsiak, pozdrawiam Jurka Owsiaka, bo po prostu wiem, że niektórzy ludzie to krytykują, co my robimy. Nie robimy nic złego, gramy w koszykówkę, po sobie sprzątamy. Jutro tutaj będzie cisza i porządek, wrócimy do normalności, że tak powiem, ale czy to nie jest piękne, że to się tak tutaj dzieje?
O, ładnie przecięte podanie tutaj przez obrońcę.
Zawsze trzeba sobie zadać pytanie, czy wolimy, żeby dzieciaki siedziały w domu i narzekaliśmy, my narzekali, że siedzą przed laptopami i tak dalej, i tak dalej, czy wolimy ich wypuścić na boisko, niech tą piłką potłuczą do 22, bo i tak można do tej godziny. Ja jestem za tym, żeby wszystkie boisko do 22 grały, huczały, a później śpimy.
Out, zmiana posiadania.
Z biegiem lat to wszystko się rozwija, tak? No zawsze jest muzyka na żywo, DJ Domel, który z nami od początku ze Strzegomia, jest też Witold, który gra na żywo na perkusji, bo zawsze dla mnie było ważne, żeby muzyka była na żywo, a nie gdzieś tam tylko z płyty. Do tego całe, za chwilę będzie grill, robimy grilla tutaj takiego, który będzie dostępny dla każdego. Mówię, to jest troszeczkę klimat i to jest troszeczkę taka kultura po prostu dzierżoniowska już.
Stercza z pół dystansu, nie ma piłka, nawet nie dotknęła obręczy.
Możemy się zmienić z Gortatem, tak, jest tutaj taki stand, gdzie można podejść i zmienić z Gortatem. Dla dzieciaków to jest fajne, bo zawsze czują się, no chcesz grać w NBA, no to musisz zobaczyć, jak duzi są tam zawodnicy, tak, więc to jest też fajny taki dodatek. I za chwilę będzie też mecz dzieciaków, dwa mecze dzieci mamy dzisiaj, później mini konkurs sadów, mamy specjalne kosze dla dzieci, żeby one sobie też tutaj pokazały się, co potrafią.
Po! Walka!
Pod samą obręczą, w oldschoolowym stylu, żadnego pchania na ziemi, tylko wszystko rozwiązuje się w przestworzach.
I na koniec o 18 jest konkurs wsadów, gdzie to jest taki main event i tutaj przyjadą ludzie już z całej Polski walczyć o ten puchar, bo jest i puchar, i pieniążki też są do wygrania i tam już jest grubo.
I tym razem na tym sił nie ma punktu, pozostają na piłce Kakado.
Ja myślę, że to miasto zasługuje na to, żeby to miejsce było naprawdę wyremontowane, odnowione, żebyśmy mogli tutaj przyjmować gości i pochwalić się, że jesteśmy najstarszym turniejem w Polsce.
Sam do końca, nie ma, serca zbierają piłkę, oni teraz dwoma punktami.
Nie ma starszego turnieju naprawdę.
Aj, to nie było dobre rozwiązanie.
Przez 26 lat niezatrzymanie to robimy.
Kakado na piłce. Co będzie?
Przyjeżdżają tutaj koszykarze z Ekstraklasy, bo dzisiaj koszykarze z Górnika Wałbrzych są, to są koszykarze z Ekstraklasy, którzy zarabiają pieniądze na tym i dla nich to jest szacunek, że tutaj przyjadą, oddają nam szacunek.
Wjazd, nie, oddał do Skiby, Skiba z obwodu, sieka i punkty na 5-4 Kakado.
Więc to jest coś wyjątkowego moim zdaniem, że no nie spotyka się zawodowych koszykarzy, którzy grają na takich ulicznych turniejach na asfalcie.
Szybki, zatrzymany przez obronę, serca utrzymują się, jest szansa na strzał, jest strzał, nie ma punktów.
Więc marzy mi się, żeby to boisko wyglądało też profesjonalnie, tak jak my to profesjonalnie robimy. Największą satysfakcją jest dla mnie to, że tutaj przychodzą ludzie to oglądać, tak?
52 sekundy do końca pierwszej części gry.
Popatrzeć.
Kakado, Kakado.
Ja jestem świadomy, że to jest troszeczkę taka rola nasza bycia rozrywką dla osiedli.
Step back, back step, nie ma z tego punktów, serca zbierają i ambitnie, do przodu, mocno, szybki river layup, nie udało się.
Mało się dzieje na osiedlach, nie ma co ukrywać, tak? Więc to jest takie od 26 lat, wszyscy wiedzą, że to tutaj się dzieje i to niech to tak zostanie i niech to trwa, jak to Jurek mówił, do końca świata jeden dzień dłużej, ja to będę też popierał. Przede wszystkim zapraszamy do uprawiania koszykówki, bo ja uważam, że to jest najbardziej podwórkowa gra.
Grają stratę, wszystko fair, serca na piłce.
Jakbyśmy się rozejrzeli po mieście, to tak naprawdę mało ludzi gra w siatkówkę, nie umniejszając żadnej dyscyplinie. Mało ludzi gra na podwórku w piłkę ręczną na przykład.
Bang, cały czas 5-4, 3 minuty i 7 sekund do końca pierwszej części.
Mało gra ludzi badmintona i tak dalej, i tak dalej. Są kluby oczywiście, są sekcje. Najwięcej na podwórkach grają ludzie w koszykówkę, naprawdę. Jak tutaj ktoś przyjdzie wieczorem w jakikolwiek dzień, zobaczycie, że tutaj się dzieje.
Podróbowany Youngblood, wstaje, brawo, brawo dla gościa.
I to nie dlatego, że ja to zrobiłem, tylko po prostu tak to jest. Jeżeli się zakochał w koszykówce i tak to wygląda.
Tak jest.
Zapraszamy na kolejne edycje. Jak będę żył, to będzie to do końca świata.
Szansą na podwyższenie.